Mikołaju.
Szóstego grudnia mamy dzisiaj bajkową scenerię. Wszystko się zgadza i za chwilę czekamy na gościa z dalekiej Laponii.
No byliśmy z nim w kontakcie trochę wcześniej, więc jak zwykle nas nie zawiódł i powiedział, że mimo takiego natłoku obowiązków, jaki dzisiaj jest i mimo tego, że musi tyle punktów w tym Chorzowie odwiedzić, no to obiecał, że na rynek też przyjedzie.
Ten wór dzisiaj był taki dosyć pokaźny. Ile tam tych prezentów się zmieściło?
O, to ty ile dzieci, tyle prezentów. Taki jest przelicznik.
Bardzo pozytywnie. No jak zwykle Mikołaj wszystko dobrze spisał i dzieciak dostał, synek nasz Igorek dostał co sobie zażyczył, prawda?
Dostałeś wymarzony prezent?
Tak.
A co chciałeś otrzymać od Mikołaja?
Bilet do Energylandii.
Co napisałeś w liście? Co chciałabyś dostać?
Maszyny do robienia bransoletek i kulki magnetyczne.
A ty? O co prosiłeś Mikołaja?
O, o płytę Minecraft do Xboxa trzysta sześćdziesiąt.
Bardzo fajnie, no dzieciaki szczęśliwe to najważniejsze. Także bardzo się cieszymy, że mogliśmy skorzystać.
pierwszego grudnia uruchomiliśmy obydwie ślizgawki. E, Teraz ten weekend pokazał, że obydwa cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem, co nas ogromnie cieszy. E, Lodowisko na rynku jednorazowo pomieści czterdzieści osób. Te na Granicznej jest troszeczkę większe, więc tam wpuszczamy sześćdziesiąt. No i powiem szczerze, że teraz w weekend mieliśmy już komplety, czyli zarówno tutaj na rynku było po czterdzieści osób i na Granicznej również. Prawie graniczna w jeden dzień ponad dwieście trzydzieści osób, a tutaj rekordowo wczorajszy dzień sto dziewięćdziesiąt, więc myślę, że chorzowianie już na te lodowiska czekali.